Hej, z tej strony Bachus, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z GTA Online, tym razem próba czasowa na śniegu. Nie chciałem tego robić, bo próba czasowa na śniegu będzie strasznie trudna, ale niestety Rockstar odwalił dziwną akcję i zobaczcie, jak musimy daleko jechać. I to na śniegu. Pamiętałem, że ta próba jest frustrująca, dlatego nie chciałem jej robić, ale niestety musimy ją robić właśnie na tym śniegu. Szybko wam opowiem, o co chodzi, bo Rockstar rok temu, 2 lata temu i 3 lata temu usunął śnieg 26 grudnia, nie? I on później sobie wrócił 31 grudnia i wiadomo, było spoko, nie? Bo 31 i 1 stycznia mieliśmy, znaczy 31 grudnia i 1 stycznia mieliśmy śnieg. Teraz Rockstar zrobił dziwną akcję, bo śniegu nie usunął tego dnia, 26 grudnia, więc dziwnie. Więc nie wiem, może po prostu do nowego roku będziemy ten śnieg mieli na sesjach. Jeżeli chodzi o poprzedni rok, to on leżał aż do 5 stycznia, 5 po prostu znikł sobie. A zawsze, czyli 2018-17, on właśnie znikał 2 stycznia. Więc obstawiam, że skoro on tak długo jest na sesjach teraz, to 2 stycznia nam zniknie. A teraz zostanie z nami na zawsze, bo raczej wątpię w to, że na jeden dzień ten śnieg usunął. Na jeden czy tam na dwa? No na 2 dni. Zależy, kiedy wy to oglądacie. Dobra, więc lecimy, nie? No to będzie strasznie trudne, naprawdę. Pyk. Jakby co, korzystam z Bati 801RR. Dobra. No to będzie strasznie trudne. Pyk. Dobra. Jakby co, jedno koło, wiadomo, musimy używać. Kiedy jest taka opcja, tutaj z górki na pazurki, spróbujmy jeszcze większą prędkość nabrać. Na szczęście aż tak dużego ruchu tutaj nie ma, ale taki jest przypał. Nie zdążę, no nie ma szans, bo naprawdę próba jest mega trudna, jest króciutka i te króciutkie zawsze mają to do siebie, że są strasznie frustrujące i to jest w ogóle najlepsza trasa, jak jedę teraz. Oho, oho, no tak, stanty. W ten sposób najlepiej jechać, nie patrzcie na GPS, tylko po prostu prosto. W ten sposób, wiecie, większa prędkość to wam pomoże w tym, żeby, wiecie, lepiej pokonać więcej tych metrów niż jechać wolniej, nie? I właśnie to chcemy osiągnąć. Cały czas prosto, jeden zakręt tylko mamy, na którym musimy właśnie sobie troszeczkę zwolnić. Więc korzystajmy z tego. Z górki na pazurki, dobra. Pyk. Dobra. Teraz tutaj jest. Elo, elo. Jakby co, polecam wam oczywiście motocykl, bo jak będziecie robić pariachem na przykład, to nie dość, że pariach jest aktualnie zbugowany, to jeszcze on będzie strasznie, wiecie, no się ślizgał tutaj. A motorkiem jest w miarę okej, nie ma takich większych różnic. Więc teraz mamy ostatni moment i akurat musimy się lekko postarać. No bo czasu jest mało. 10 sekund. Pyk. Dobra.
No i zobaczcie, właśnie o to chodzi. Właśnie o to chodzi. Że nie pyknie, no właśnie. Minimalnie. I to minimalnie będzie mnie prześladować cały czas. Gdyby nie było tego ruchu, to byłoby na pewno o wiele prościej. Dobra, lekko mnie tutaj zarzuciło, ale nie ma problemu większego. No i to jest akurat lekki problem. Nie ma nawet sekundy do stracenia. Dobra, czas mi się kończy, 8 sekund. Dobra. Elo? Elo? I? Nie! Ja to zaraz ogarnę, ja to ogarnę, ja to ogarnę. Najlepsza taktyka. To 5 taktyk. Robimy tutaj. Pyk. Dobra, gitara. Ogarnąłem to już. Będzie easy. Ten przejazd. No ho, ho, ho! No tak, na granicy oczywiście, że lecimy sobie. No i chodniczek. Jeszcze ten curb boosting robimy, bo się lekko tutaj obijamy. Dobra, pyk. Dziękuję bardzo. Easy. I cały czas jedno koło. Tutaj jedno koło. Let's go! Lekko spowolnijmy. I teraz na pełnej. Dobra, nie wytraciłem aż tak dużo prędkości. I skorzystam z tego. I jedno koło. Dobra, czerwony komunikat. Ale jest problem z jednym kołem. Jest problem z jednym kołem. Bo nie mogę na niego wejść. Nie! Jest! Jest, udało się. Był komunikat. Był komunikat, udało się. Tak jest. Dostałem hajs. O Boże, o Boże. Naprawdę, ta próba jest... Nie wiem, to jest chyba gorsze niż góra Chiliad. Chyba że góra Chiliad byłaby na śniegu. O Boże, udało się. A zobaczę na 100%. Lecę ten. Lecę tutaj zobaczyć. Czy dostałem hajs na 100%. Aha, nie to. No. Dobra, chwila prawdy, czy się udało. I? Rozpoczęto próbę. Tak jest! Osobisty rekord. Proszę bardzo. Udało się. Dobra, let's go. Próba RC Bandito. Ciekawe, jak na śniegu będzie się zachowywać. W sumie nie wiem. Zobaczymy. Pamiętam, że ta próba jest strasznie trudna. Więc zobaczymy. Co tym razem. Tutaj akurat pamiętam, że taki skrót jest. Jest noc i akurat to jest spoko sprawa, ponieważ w nocy jest tutaj mniej tych typów. Jak macie faila takiego jak ja, no to przytrzymujecie sobie H jakby co. I was respi od razu w RC Bandito, to jest spoko. W nocy tutaj nie ma pracowników, to jest spoko, bo nie możemy się w nich wdupić, skoro ich nie ma. I to jest spoko sprawa. A widzę, że RC Bandito odwala na śniegu akurat. W odróżnieniu od naszego motocykla. Nie dość, że z hamowaniem będzie problem, to jeszcze ze sterowaniem tutaj. O mój Boże. Mam bombę. Trochę przypał. Ale okej. Pyk, dobra.
Gitara. No, hamowanie nisko jest kurde utrudnione mocno. Pyk. Pyk, dobra. Halo. Dziękuję bardzo. Nie, naprawdę jest masakra, bo on jest i tak taki kurde strasznie trudny do sterowania, a teraz na śniegu jest to jeszcze bardziej utrudnione. Ja zaraz się przyzwyczaję do tego sterowania i później, wiecie, wrócę za tydzień do próby RC Bandito i będę musiał się uczyć tego RC Bandito od nowa po raz kolejny. Dobra, to jest akurat właśnie problem zawsze z tym skokiem, ale teraz się w miarę okej udało, bo udało mi się w miarę szybko wrócić na koła. Pyk. O nie, tego fragmentu się boję, bo tutaj jest taki ciasny przejazd. Dobra, w miarę prosto tutaj się wbiłem. No zobaczcie, że ja bokiem lecę cały czas. No nie, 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 nie. Proszę nie. Dobra. Git. Siemanko. Siemanko. Totalne skupienie, sorry, że nic nie mówię za bardzo, ale no muszę się skupić, bo nie chcę sfejlować tego, bo ta próba jest długa i jest wkurzająca. Jeszcze w nic nie walnęłem, więc spoko. Kończy mi się czas, a ja jeszcze trochę checkpointów mam do zaznaczenia, powiedzmy. Nie! Ja gocha. Zabrzmiałem, <laughs> kurwa mać. Na samym końcu. O, to było piękne. To było piękne. Idealne lądowanie. No normalnie Adam Małysz. Telemarkiem. Pyk, dobra. No i teraz jest idealnie, no kurde. Taką przewagę mam. Jeżeli tam dobrze wylądujemy, to tutaj już mamy tyle sekund zaoszczędzonych, że możemy robić faile, a mimo to nam się uda z tak 2, może 3 sekundowym zapasem czasowym, więc będzie pięknie. Pyk. Wracamy tutaj na ciasne tereny. Aha, ale jakoś sobie radzimy, no pięknie. Kurde. Idealnie. Teraz kończy mi się czas. To musimy idealnie pojechać. Pyk. Gitara. Jak mówiłem. 3 sekundy zapasu. Idealnie. Ale na śniegu się to mega nie opłaca. Tyle czasu straconego. Lepiej robić napady teraz. Naprawdę niż te próby. Ale wyzwanie jest, to najważniejsze. Dobra, więc tyle. Ja się będę z wami żegnał. Siemandero, cześć.